Drugi etap za nami. Dzisiaj fajny pod względem terenu, dużo takich wydm, przepłaszczeń z takim ciężkim piaskiem po ulewie w nocy. Dużo widać było śladów, dużo skoków, więc cieszyliśmy się z odcinka. Nawet czucie w środku samochodu mieliśmy bardzo dobre, ale niestety czas nie jest taki, jaki powinien być. Trochę wygląda na to, że nasz samochód jakby nie ma pełnej mocy, z czego nie jestem zadowolony. No i tutaj teraz pora na inżynierów, żeby znaleźli problem.